Inwestowanie to sztuka. Wielu zaczyna z marzeniami o szybkich zyskach, a niestety kończy z rozczarowaniem. Dlaczego? Przede wszystkim brakuje strategii, wiedzy i cierpliwości. Jeśli chcesz inwestować, by pomnażać i minimalizować straty, najpierw zrozum podstawowe zasady. Po pierwsze, edukacja. Unikaj wkładania pieniędzy w coś, czego nie rozumiesz. Każdy rynek ma swoje reguły, a brak wiedzy to najprostsza droga do strat. Zamiast rzucać się na gorące okazje, buduj fundamenty swojej wiedzy finansowe. Po drugie, dywersyfikacja. Nie stawiaj wszystkiego na jedną kartę. Podziel swoje środki na różne aktywa. Akcje, obligacje, nieruchomości czy też fundusze indeksowe. To zmniejsza ryzyko i chroni przed nagłymi wahaniami rynku. Po trzecie, myśl długoterminowo. Sukces to nie sprint, to jest maraton. Inwestuj z perspektywą lat, a nie dni. Krótkoterminowe wahania mogą przerażać, ale długoterminowe podejście pozwala uniknąć impulsywnych decyzji. I najważniejsze, trzymaj się planu. Regularne inwestowanie nawet małych kwot działa lepiej niż chaotyczne ruchy dużymi sumami. Tworzenie zasobności to proces, który wymaga dyscypliny, a największy zysk? Spokój, że Twoje pieniądze pracują na Ciebie.